Hej, hej, witajcie z rana na angielskiej ziemi. No, ja jestem lekko niewyspany, ponieważ mieszkam z Polakami, ale dobrze ludzie mało piją. A tak wygląda standard brytyjskiego wynajmu mieszkania Councilu. Tanio było, nie ma co narzekać. No i trzeba się zbierać do kolejnej roboty. Mam jeden problem z jednym współlokatorem. Zobaczcie, kto tutaj siedzi w szafie. Hello, how do you do? Myślałem, że chociaż tutaj będę miał spokój. Dzisiaj była szybka pobudka, bo przede mną największy pchli targ, jaki w życiu widziałem. Idziemy eksplorować. Jak ja to kameruję, nie wiem. Chciałbym wam pokazać wszystko, ale <laughs> chyba wszystkiego się nie da. Idziemy zobaczyć, co uda się tym razem trafić. A patrz! A patrz ta, jaki kamper! Na kaczce zrobiony. Mercedes kaczka. I to stary. To po rejestracji wynika, że to będą lata osiemdziesiąte. No kaczka też nie jest młoda. Ale kamper w całkiem przyzwoitym stanie. Widocznie swoje wyjeździł. I ktoś sobie przyjechał na targ poszukać skarbów. Patrzcie, taka maska, niby, niby e, przed rozpoczęciem drugiej wojny światowej. I ona dziesięć funciaków. Ale zbyt nowy ten filtr, zbyt bardzo się błyszczy. Że coś podejrzane. Powiem wam, że będę nagrywał wybiórczo, bo na razie tutaj widzę, że jest sama ściła. <laughs> Nie ma nawet co ciekawego pokazać. Koszyczek na szklankę.
To jest żmijka, ale nie działa. Wiesz co to?
No.
A nie, to jest, to, to nie jest żmijka. Bo to się przekręca czegoś.
To os-, o, ostrzałka to była. Jest pierwszy zakup. Dziad do orzechów za pół funta. Chociaż orzechy przymarzły w tym roku, ale zaryzykuję. Najwyżej będę laskowe gniótł. No i faktycznie to jest po prostu pchli targ. Nawet pobiał mają. Za dwadzieścia funciaków taki pobiał. A nic spektakularnego nie trafiłem. Zobaczymy, co tutaj jest. Jakiś moździerz.
Masz wlew. Naftowa chyba.
Patrzcie, jaki piękny kogut. dziesięć funciaków. Ehe, fajne.
Ja nikt nie znosi. Pompka jest.
Jest lornetka. Taka operówka, ale bardziej współczesna.
Parówka.
Myślisz? No. A spójrzcie, taka lampa mosiężna, duża na paliwo. Ona ma tutaj data tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty. Naftówka. Ciekawe, ile kosztuje. Ha.
They're going for like four pounds in the shop, aren't they?
Ej.
They're going for like four pounds in the shop a pack.
Zaraz zapytamy.
So five pounds.
I don't know, I don't buy them.
Oh, <laughs> I don't think, yeah, we got no baby, so fifteen quid.
How much for this lamp?
It's going for like seventy on eBay.
Ile? Ok, thanks. Ile to?
piętnaście.
piętnaście funciaków. Czyli ile stuwa?
siedemdziesiąt pięć.
siedemdziesiąt pięć. Ciekawe, czy dałoby radę utargować. No, wiecie, kto się tym zainteresuje. sześć za pięć funtów albo po sztuce za funta, czyli tam po pięć złotych. Łyżeczki. Jakieś emblematy, jakieś zwierzątka, jakieś herby. I jest z czym wybierać. Nawet autobusem. Królestwo biżuterii, skarpet i okularów. Pchli targ. Wszystkiego po trochu. Nawet jakieś sierpy, narzędzia, porcelanki. I rupiecia do rupiecia. Po trzydzieści pensów.
Nie, pod dziewięć.
Bananówki. Mamy kolejny zakup. Taką niebieską. Niebieskie coś. Nie, może się komuś spodoba. Owocarka? Kosztowało górę pieniędzy. Całego funta. Czyli można czasem coś jeszcze znaleźć. A tu co? Śpiące koty.
Um, what have you got? Oh yes.
Medale. Zegarki.
Uh, two pound each. So uh, unless you have more, and I'll I'll do a deal.
Yeah, I saw. Uh,
There's some five pound coins there as well.
uh, oh, I saw it once in my life, but never see it. Uh, just
O, tu zobaczcie, pudełeczka takie.
okay.
Pamiętajcie, w czym pan Kleks trzymał piegi? Właśnie w takich pudełkach. A co to nam się trafiło? Ktoś kojarzy? Auto na trzech kołach? Jak ktoś oglądał Jasia Fasolę, to pewnie będzie kojarzył <laughs> taki wynalazek. Na trzech kołach, który się lubił przewracać. <laughs> Haha. Działa, działał pewnie. I skoro tu przyjechał. Ciekawa myśl techniczna, no nie powiem, nie powiem. Ale idziemy zobaczyć teraz, co tu jest. No tu jest wszystko i nic. No. Kamperów nie ma. I kolorowe szkiełka. Ładne. No patrzcie, nawet i wężowiska się trafiają. Nie tylko w lesie u pana taty, ale i tu na angielskiej ziemi. Kabli. Serio? Ktoś tym grzebie? <laughs> Ktoś takie rzeczy zbiera? No skoro ktoś to sprzedaje, to chyba popyt jest. Nawet i tu... O, i końskie sprawy tutaj są. Koninka. No i to nie trzeba kopać w ziemi, tylko na wierzchu leży. Chociaż mnie to nie interesuje. O, stare narzędzia. Stare, stare jakieś wiertarki, piły. Nawet i lewarek. O, Rapid. Made in England. <laughs> Ciekawe, czy szybko wierci. How much for this drill? One pound. Co sądzicie za funciaka? No może weźmiemy. Ciekawostka taka. No i nabyłem za funta wiertarkę i co? Ona się nadaje do wiercenia e, dziur w serze.
This one.
No, no, di, di, di.
There's a G- German gun. <laughs> Schmeisser.
Two speed too.
No, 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 on...
Take off there, goes on there.
M G forty-two.
Wystarczy mi tylko ta, będę wiercił dziury w serze. Akurat się nada, ciekawostka.
Is it playing playing a picture?
Bambino za osiem funtów. To nie bambino, jakiś staroć. A że film okazał się dosyć długi i nudny, podzieliłem go na dwie części. Szacunek dla wszystkich, którzy wytrwali do tego momentu i zapraszam wszystkich na część drugą, tam gdzie będzie podsumowanie. Na tym teraz tyle i hej hej, pozdrawiam z wielkiego targu, nie z nowego, <laughs> z wielkiego, Wielkiej Brytanii.